Siemanko, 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 witajcie w piątej części odławiania karasi z mojego stawu. Dzisiaj znowu będziemy odławiać karasie. Będę łowił oczywiście na spławik i dzisiejszym takim moim głównym celem nie jest takie złapanie jak najwięcej ilości karasi, tylko raczej żeby złapać jakąś ciekawszą rybę. No drzewo, no. Dzisiaj moim głównym celem jest złapanie czegoś ciekawego. Mam jednego robaka, ponieważ jest bardzo sucho, to nie udało mi się wykopać więcej. Ale mam też chlebek, który oczywiście można też sobie połapać. Mam też podbierak, więc myślę, że będzie git. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, to złowione karasie będę wypuszczał do tego rowu, który jest trochę zarośnięty trawą, ale na pewno tutaj przeżyją. No więc zobaczmy, co nam się dzisiaj uda złapać. Na początek na haczyk pójdzie taki robak, którego zarzucę na wędce tam obok tych lilii, bo tam jest taka płycizna, na której często są ryby. Dobra, więc tak to na razie wygląda. Teraz będę czekał na brania i jak coś będzie, to oczywiście nagram. Właśnie jest branie, ale zanim jeszcze zetnę, to wrzucę trochę chleba tam, żeby zanęcić sobie to miejsce, w którym będę łapał. O, odjeżdża mi spławik. Jest pierwsza ryba. O, jest to mały karasek, którego zaraz wam pokażę.
Dobra, więc pierwszy karaś już jest naprawdę bardzo mały. Zaraz go wypuścimy do rowu.
Ten oto mały karasek leci do rowu i jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda świat pod wodą właśnie w tym rowie, to zapraszam do tego odcinka. Tutaj macie w karcie, ale oglądnijcie go dopiero jak się skończy ten. Dobra, więc ja teraz idę łowić dalej. Jest właśnie kolejne branie, ale niestety nie ma ryby. Brania są praktycznie od razu po zarzuceniu, ale o, właśnie teraz chyba będę miał rybę, więc zatnę. O, nie ma. Chyba za mocno mam rozwieszonego robaka. Właśnie mam karasia kolejnego. Dzisiaj bardzo szybko ryby biorą. Chyba pierwszy raz w tym roku tak szybko mi ryby cały czas biorą. Tym razem karaś jest już trochę większy od zeszłego. To jest chyba karaś złocisty, bo jest taki złoty, ale możliwe też, że Japoniec. Nie no, chyba złocisty. Chociaż pewnie wy powiecie, że to jest Japoniec. Dobra, więc karaś poszedł do wody, tam wpadł w glony, ale już się z nich wydostał. A my łowimy dalej. Teraz, tym razem po coś lepszego. Jest ryba, tym razem może być coś innego. Wzięło mi tak mocno. Chyba jest mały karpik. Chyba to jest mały karpik. A nie, to jest duży karaś. Kolejny karaś. Zaraz go podbiorę.
No. O, ja nie mogę. Właśnie mi karaś wypadł z rąk. No i wpadł prosto do wody. Niestety nie udało mi się nakręcić karasia, ponieważ wyleciał mi z rąk i wpadł prosto do wody. Ale to był jakiś może taki, też chyba złocisty. Ale teraz, mówię, teraz będzie coś lepszego niż karaś. Jest coś lepszego niż karaś, czyli kolejny karaś. I kolejny pokarasiowany karaś. Na koniec spróbujemy złowić coś na takiego chlebowego slajma, który wyszedł po rozmoczeniu chleba wodą i długim ugniataniu go rękami. Jak zakładacie kulkę z chleba, to też polecam zostawić sobie taki mały kawałek tutaj, gdzie wystaje haczyk, żeby ta ryba się jakoś zacięła, bo tak to będzie dziubała, dziubała i tylko obskubie nam na przykład chleb, a haczyk będzie cały czas w środku, więc polecam, żeby ten haczyk trochę wystawał. Jest branie, więc chyba zaraz będę zacinał. I w ogóle widzę, że obok spławika pływa mi bardzo dużo malutkich, bardzo malutkich karasi, więc one jak podrosną, to będzie bardzo dużo do odławiania. No niestety nie udało się zaciąć. Może zobaczycie, jak tam pływają te karasie, chociaż wątpię, ale obok spławika przepływają, czasami uderzają w spławik swoimi głowami. Jest ryba na bułkę i jest to kolejny mały karaś. Okej, z tego malutkiego karasia teraz sobie wypuścimy do rowu, żeby żył sobie. I to tyle. Dobra, a więc to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zostaw łapkę w górę. Subik też by się przydał. Nie udało się niestety złowić czegoś innego niż karaś, ale w następnym odcinku będzie naprawdę bardzo grubo. I będzie coś innego niż karaś. I zapraszam jeszcze do oglądnięcia tego odcinka, który Wam się wyświetla tutaj. Możecie zaraz w niego kliknąć, ponieważ pracowałem nad nim bardzo długo. Trwa 20 minut, jest z Grzegorzewic z komercji, ale polecam go oglądać, bo naprawdę warto. Dobra, więc ja się z Wami żegnam. Do następnego i narka.
A dla grzecznych rybek są oczywiście nagrodki.